Jeszcze w grudniu odbędą się spotkania z przedstawicielami przemysłu drzewnego, z przedstawicielami zakładów usług leśnych, spotkania ze związkami zawodowymi, gdzie nastąpi totalna, frontalna wymiana poglądów, argumentów i to jest jakby pierwsza rzecz, która jeszcze chyba w grudniu albo na samym początku stycznia się pojawi. Druga rzecz, bardzo intensywnie na samym początku przystąpimy do nowelizacji koncepcji planowania finansowo-gospodarczego. Ten plan, który pojawi się w roku 2016, odstąpi od wskaźnika przychodów do kosztów. Nie można tutaj integrować przychodów i kosztów, bo to są dwa odrębne zjawiska. Koszty są niezależne w lasach często od przychodów, bo wynikają z przyrody. Nie chcę tego tematu rozwijać. Czyli będzie nowa formuła planu finansowo-gospodarczego, będzie nowa formuła planu finansowo-gospodarczego w części dotyczącej gospodarowania funduszem leśnym. Uważam, że źle stało się z podziałem wydatków z funduszu leśnego niezgodnie, że tak powiem, z kierunkami wydatkowania na wydatki służące wspomagania administracji publicznej, na wydatki związane z gospodarką leśną, czy na wydatki związane z goodwillem, czyli rozwojem lasów państwowych. W uporządkowaniu obszaru zadaniowego lasów państwowych, czy w ramach uporządkowania będą uporządkowane takie właśnie dokumenty jak plan finansowo-gospodarczy. Zupełnie odmiennie będzie przebiegać w przyszłym roku analiza realizacji planu finansowo-gospodarczego, czyli to, co kiedyś nazywaliśmy branżowym badaniem wyniku. To też nie może być tutaj dużo woluntaryzmu, więcej algorytmów, więcej obliczeń, żeby no nie było tak, że po prostu dosyć woluntarystycznie reguluje się obowiązki co do zwrotu środków Funduszu Leśnego na rachunek Funduszu Leśnego w następstwie badania. Nawiążę do terminu, który kiedyś był stosowany, branżowego badania wyniku finansowego. Na pewno, proszę Państwa, będziemy odstępować od tej formuły gospodarowania Funduszem Leśnym, która oznacza maksymalizację przedmiotowego finansowania. No my nie możemy prosić się wręcz, żeby nas zaczęto zaliczać do sektora finansów publicznych poprzez takie rozwiązania, że praktycznie Fundusz Leśny zachowuje się tak jak budżet państwa i poszczególne przedsięwzięcia w ramach wymyślanych na poczekaniu projektów rozwojowych finansuje. Przepis jest jednoznaczny. Środki Funduszu Leśnego mają być przeznaczane na likwidowanie niedoborów finansowych w ujęciu podmiotowym, a mogą być przeznaczane na przedmiotowe przedsięwzięcia. U nas nastąpiło odwrócenie. Wiele, wiele innych spraw będzie oczywiście zmodyfikowanych, ale bezrewolucyjnie, spokojnie, w oparciu o silną argumentację.